Cześć wszystkim. Dzisiaj będzie odcinek o tym, gdzie można zakupić srebro bulionowe oraz inne wyroby srebrne. Chciałem pokazać kilka sprawdzonych przeze mnie stron internetowych, gdzie zamawiam lub gdzie kiedyś w przeszłości zamawiałem srebro bulionowe i srebro inwestycyjne. Zaczniemy od strony, którą trafiłem jako pierwszą. Jest to Goldenmark. Jest to polska marka, która na początku, gdy zaczynałem przygodę ze zbieraniem srebra, wydawała mi się taką marką bardzo wiarygodną. Mamy tutaj różnego rodzaju zakładki, metale szlachetne, złoto lokacyjne, srebro, platyna i pallad. Srebro lokacyjne, czyli monety bulionowe, sztabki właśnie tej firmy Goldenmark. Jeżeli coś jest na szaro, to znaczy, że aktualnie tego na magazynie nie ma. I tutaj paczki są wysyłane bardzo szybko. Praktycznie ten towar, który jest tutaj, mają dostępny dwadzieścia, w dwadzieścia cztery godziny. A towar, na przykład jeżeli chcemy kupić taniej, wybieramy opcję oczekiwania na przesyłkę od piętnastu, trzydziestu, czterdziestu pięciu dni i wtedy mamy jakąś tam mniej, niższą cenę na danych produktach. Więc dzisiaj tego jest mało, bo mają tutaj tylko kilka monet, jedną sztabkę, reszta produktów jest niedostępna. Co chodzi o złoto lokacyjne, także jest kilka monet, Brytania, australijski kangur, amerykański orzeł, kanadyjski liść klonowy, Krugerandy, filharmonicy oraz kilka sztabek złotych różnych producentów certyfikowanych przez L B M A. Tutaj ta strona troszkę mi już przestała się podobać z tego względu, iż poszli w różnego rodzaju produkty typu diamenty, pudełka etui, jakieś galanteria skórzana, księgi, pióra i tak dalej, i tak dalej. Więc na początku dokonałem swoich pierwszych zakupów poprzez tą stronę. Dzisiaj używam już innej strony. Tutaj mamy także polski sklep siedemdziesiąty dziewiąty element pana Słomskiego.
Bardzo fajne można tutaj trafić produkty. Zakładka srebro inwestycyjne. Mamy tutaj srebro pakowane już w pełne tuby lub w masterboxy oraz inne fajne, ciekawe wszystkie monety. Tutaj mamy także zakładkę srebrne monety bulionowe. No i już tutaj atrakcyjniejsze ceny są dużo bardziej. Niektórych produktów, których nie ma, nie możemy zakupić, ale możemy wysłać wiadomość, dowiedzieć się i dostaniemy bardzo szybko jakąś odpowiedź. I tutaj jest bardzo fajne. Fajna zakładka, monety złote cztery procent powyżej ceny spot. I tutaj można naprawdę fajne okazje ustrzelić właśnie jeżeli chodzi o złote monety. I zakładka, gdzie robię najwięcej sklep, najwięcej zakupów, czyli jest to Metalmarket lub metale lokacyjne. To są powiązane firmy. I tutaj mamy także srebrne monety. Ceny chyba są najbardziej atrakcyjne, jeżeli chodzi na polski rynek. No widzimy, tak, Krugerrand siedemdziesiąt osiem złotych za uncję, Brytania siedemdziesiąt dziewięć, nowość, czyli Redback Spider, różnego rodzaju lunary, bardzo dużo monet w bardzo okazyjnych cenach. Mamy od razu podany termin wysyłki. Są dostępne produkty w ciągu dwudziestu czterech godzin, a także w ciągu dłuższego okresu. Mamy podział na sztabki, sztabki złote, srebrne, inne. Mamy zakładkę przemysłowe, czyli metale przemysłowe, par, pallad, platyna, iryd, ruten, rod. Tak z ciekawości mogę pokazać, to jest taki proszek. pięćdziesiąt gramów proszku, czterdzieści dwa tysiące osiemset złotych. No i ostatni, chyba najciekawszy portal, gdzie można ustrzelić fajne produkty w bardzo atrakcyjnych cenach, czyli Numimarket. Jest to takie Allegro, tylko że dla monet. Bardzo dużo jest tutaj wystawianych monet kolekcjonar-, kolekcjonerskich, ale są także monety stricte inwestycyjne. I mamy tutaj zakładkę srebro inwestycyjne. Wystawiają się tutaj antykwariaty, sklepy numizmatyczne, ewentualnie lombardy.
I tak jak mówiłem, monety mamy różnego rodzaju. Mamy wystawioną cenę tysiąc dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć złotych, ale możemy zaproponować swoją cenę, oczywiście niższą, i jeżeli sprzedający się zgodzi na tą cenę, to od razu transakcja jest dokonana. Mamy tutaj, tak jak mówię, monety różnego rodzaju, numizmaty, monety bulionowe w różnych cenach. Trzeba szukać, żeby coś znaleźć, ale jak się już znajdzie, to naprawdę fajne okazy można wyrwać w bardzo niskich cenach. Plus, co chodzi o tą stronę, tutaj mamy od razu cenę złota przeliczoną na złotówki za jeden gram, cenę srebra przeliczoną na złotówki, przepraszam, za jedną uncję oraz cenę dolara i euro. Bardzo przydatne informacje, jeżeli kupujemy, nie musimy dodatkowo wchodzić na strony, aby sprawdzić, jaki jest aktualnie kurs, jaką cenę możemy zaproponować, tylko sobie zjeżdżamy na góry i ona tutaj nam się aktualizuje w czasie rzeczywistym, ta cena, więc, więc jest naprawdę bardzo przydatny ten pasek. Na przykład złote monety możemy sobie dzielić tutaj, co chodzi o region występowania tych monet, na przykład monety z Europy, z Afryki. Możemy kupować naprawdę w atrakcyjnych cenach, znaleźć fajne okazy. I to by były te cztery główne sklepy, które bym polecał na początek, sprawdzone. Nie polecam O L X-a ani Allegro, ponieważ bardzo dużo oszustów, bardzo często możemy kupić monety fałszywe oraz jakieś podróbki, tak? Mogą nam wcisnąć miedzionikiel zamiast srebra, a ktoś, kto na początku chce zacząć przygodę ze srebrem, powinien zapłacić trochę więcej za, za te swoje monety, nawet tylko dlatego, aby mieć później punkt odniesienia w stosunku do monet, które gdzieś tam kupi już z drugiej ręki, jeżeli nauczy się trochę weryfikować te wyroby ze złota i srebra. To by było na tyle o sklepach, w których internetowych sklepach, gdzie można zakupić srebro i złoto bulionowe. Do usłyszenia, do zobaczenia w następnych filmach. Cześć!